Witajcie. Mam na imię Marta, jestem nauczycielką w przedszkolu i mamą dwóch cudownych chłopaków. Jeden ma lat pięć, drugi ma lat trzy. Obaj razem ze mną eksperymentują, bawią się i uczą. Chciałabym się z Wami podzielić w troszkę szerszym gronie niż moje własne przedszkolaki, tym jak można się uczyć bawiąc, bawić ucząc i w ogóle cudownie spędzać czas. Dzieciaki najwięcej uczą się wtedy, kiedy się bawią i kiedy wywołuje to w nich naprawdę fajne, pozytywne emocje i kiedy same tego chcą. O tym, jak to robić, żeby dzieciaki same chciały, może będzie kiedy indziej. Na razie pokażę Wam kilka naszych dotychczasowych zabaw, a powoli będziemy tworzyć za każdym razem coś nowego. Będziemy robić tak, że na początku będzie słówko ode mnie do dzieci, potem nasze zajęcia, a potem słówko, chwila podsumowująca również dla dorosłych. Także jeżeli ktoś ma ochotę nas oglądać, będziemy się podobać Wam, to zapraszam. Jestem na balkonie i jestem sama. Chłopaki już poszli, nie dali rady, znaczy wybawili się i poszli. Niestety jest tak, że nagrywam to już kolejny raz. Trochę nagrywaliśmy wczoraj, troszkę dzisiaj. Niestety, ponieważ nagrywam, nagrywanie jest dla mnie nową rzeczą, to trochę się mylę i wczoraj powiedziałam, pomyliłam graniastosłup z ostrosłupem ym, lub nalałam ciepłej wody i wszystko nam się zepsuło. Chciałabym pokazać Wam dzisiaj, jak zrobić przestrzenne bańki mydlane. Takie bańki, które będą na bazie siatki brył. Kilka brył już zrobiłam, pokażę Wam za chwilkę, ale najpierw pokażę Wam, jak zrobić. Do zrobienia brył mnie potrzebna jest plastelina. Z kawałka plasteliny formuję kulkę i takich kulek będę potrzebowała osiem. Mam już trzy. Spróbuję zrobić więcej. Nie wiem, ile mi tu plastelinki jeszcze zostało. Mamy starą plastelinę już wymieszaną. Yy, takiej plasteliny zwykle nie wyrzucam. Może się do różnych rzeczy przydać, kiedy już nie robimy yy, ładnych rzeczy z plasteliny, tylko do takich roboczych. Dla mnie najważniejsze, to samo można zrobić z groszkiem konserwowym. Zamiast plasteliny można po prostu użyć groszku. Tak samo powinien nam połączyć wykałaczki w bryłę. Mnie zależy na tym ruchu, na tym, żeby chłopaki moi pougniatali plastelinę w palcach, a następnie uformowali kulę. Uformowanie kuli wcale nie jest łatwe. Zazwyczaj Miłoszowi wychodzi walec. Kajtek jeszcze niestety nie formuje kuli.
Jeszcze nie jest na to gotowe, nie są jego rączki. Ale trenuje. Lepiej z nami, robi jeżowce swoje, wbija yy, wykałaczki. Już wczoraj robił yy, ten, figury płaskie, takie jakie zna, trójkąty, kwadraty. Troszkę też yy, próbował zrobić romb. Ja robiłam bryły i dzisiaj też pokażę Wam bryły. Zrobimy może sześcian. Do sześciana będę potrzebowała najpierw kwadrat, figurę płaską i będę potrzebowała dwa. Jak zrobię dwa, to potem połączę i zrobimy Mam jedną podstawę, teraz zrobię drugą podstawę i będę ją łączyć. Czyli po prostu kulka z plasteliny, wykałaczka i tworzymy bryłę. Może jeszcze później zaproszę chłopaków, to się moimi bryłami pobawią. Wczoraj skończyło się tym, że wyławiali plastelinę wykałaczkami z wody. Potem wyławiali makaron z wody klamerkami do bielizny, a na koniec wyławiali klocki Lego łyżkami cezakowymi. Także oprócz baniek mydlanych wyławialiśmy jeszcze mnóstwo rzeczy. Twierdzili, że to jest ich skarb i szukali skarbu w wodzie. Woda jest płynem do mycia naczyń, żeby powstały nam bańki. Nic skomplikowanego, płyn do mycia naczyń jest w każdym domu, miska. I uwaga, mam swój sześcian. Niestety nie widzieliście, jak konstruowałam, bo zasłaniała miska, ale jest skonstruowany sześcian, kulki z plasteliny, wykałaczki. Zanurzamy. Uwaga, czy się uda zrobić bańkę? Zobaczcie, jak wygląda. Superowo przestrzenna bańka mydlana. Czyli tutaj mamy z sześcianu. Chłopaki wczoraj mieli świetną zabawę, zdmuchując je, zanim zdążyłam dobrze wyjąć z wody. Teraz mamy grania sto słów o podstawie trójkąta.
Czyli ściany są prost, kwadratem u mnie, no bo wykałaczki są wszystkie tej samej długości i podstawa trójkątem. Teraz będę zanurzać. Ciekawe, czy takie coś by się udało, jak na przykład miało się patyczki do szaszłyków. To jest całkiem ciekawe, nie próbowałam. Ważna jeszcze rzecz, woda musi być zimna. Wzięłam ciepłą wodę, no żeby chłopaki się w zimnej nie babrali i plastelina się rozpuściła. Nic nie wyszło. Musi być zimna woda, żeby plastelina się nie rozpuszczała. Proszę. O, mamy bańkę, teraz widać. Fajnie.
Koniec. Nie zrażajcie się, jeżeli okaże się, że dzieci bardziej fascynuje psucie tego, co zrobicie, że nie bardzo chcą w tej chwili sami konstruować, tylko bardziej ich interesuje zdmuchiwanie baniek, które wy zrobicie, lub po prostu bawienie się w wodzie. Robiliśmy tą zabawę trzy razy, trzy dni pod rząd. Za trzecim razem sami zawołali. Za pierwszym była jedna wielka zabawa wodą i wszystkim, co można do niej wrzucić. Za drugim była fascynacja bańkami, które ja zrobiłam na moich graniastosłupach. A największa frajda była za trzecim razem, gdy dołączył się do nas tata i zaczął budować statki kosmiczne z Gwiezdnych Wojen. Chłopaki zaczęli konstruować wtedy sami, nie jakieś tam y, nudne figury geometryczne, tylko super statki kosmiczne. I na pytanie: Miłosz, co skonstruowałeś? Usłyszałam kosmiczną flądrę. <laughs> A na koniec Kajtek wylał nam całą miskę wody na balkon i zrobił prysznic z czwartego piętra aż do parteru.
Było wielkie sprzątanie, kąpiel. Zabawa była fajna, skończyła się dosyć gwałtownie i szybko, także trzeba uważać, czy woda wlana do miski nie zostanie przypadkiem przez trzylatka wylana. Miłej zabawy!